Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie w kolejnym materiale garażownia i akcesoriów do campervanów, kamperów, przyczep kempingowych i tych spraw. Chodzi o energetykę, czyli o zasilenie naszych maszyn porządnym, fajnym akumulatorem, który właśnie wpadł w moje ręce. Kolejny już od firmy LiTime. Jaki to akumulator? No pewnie już widzieliście po miniaturce. Jest to sto amperogodzinny akumulator LiFePO cztery, sto amperogodzin. Otwórzmy więc zatem i zobaczmy, jak sobie wygląda. To już jest drugi akumulator od tej firmy, jaki będę miał. Pierwsze, co nas wita, to oczywiście instrukcja obsługi. Zobaczmy, co tutaj jest w środku. Mamy tutaj oczywiście instrukcję obsługi, których oczywiście nikt nie czyta. Tutaj jest kod Q R do ściągnięcia aplikacji, którą ja już mam, bo to jest, mówię, już drugi akumulator od tej firmy, jaki mam. Wszystko Wam pokażę. No tutaj jakieś ich produkty, jakie są. Karta serwisowa. Jak łączyć akumulatory, wszystko macie na grafikach pokazane. Fajna taka teczka na dokumenty. <laughs> Tutaj oczywiście mamy u góry, zobaczcie, o, tutaj są post ball, post bolts here, czyli śrubki do przykręcenia do akumulatora. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. No i sam akumulator. Zobaczmy, jakie duże to bydle jest. O, o. Dobrze. Odpakujmy go. Proszę bardzo. Śrubki, które tutaj dostajemy, oczywiście trzeba powkręcać je tutaj. Pod tymi zaślepkami są gwinty. Ósemki, zdaje się. Kurde, zawsze mam problem z wyciągnięciem tych, z tych folijek. Zupełnie inna sprawa niż w kwasiakach, prawda? Tu mamy minus, od razu sobie zaślepmy, bo na razie nie będziemy korzystać. Sam montaż oczywiście będzie w następnym odcinku. Teraz Wam przeczytam jego dokładne wymiary. Jego wymiary to wysokość sto osiemdziesiąt dziewięć milimetrów, znaczy długość jego, największy ten jego bok to jest trzysta pięćdziesiąt osiem milimetrów. No i ten bok węższy mamy sto siedemdziesiąt siedem milimetrów. Tak to wygląda. Słuchajcie, i czym wyróżnia się ten akumulator od tego poprzedniego, co mam? Przede wszystkim on jest mniejszej pojemności. Prawdopodobnie pasuje idealnie pod siedzenie, bo to jest taki standardowy wymiar. Ma oczywiście Bluetootha, czyli możecie przez aplikację, zaraz Wam to zademonstruję, sprawdzać jego parametry. Oraz ma podgrzewanie, bo jak wiecie, akumulatory LiFePO cztery ładuje się powyżej zera stopni Celsjusza. Poniżej automatycznie w przypadku tego akumulatora, jak i poprzedniego, B M S Odcina ładowarkę poniżej zera i załącza dopiero jak wskoczy temperatura powyżej pięciu stopni. Ma to na celu ochrony akumulatora, ponieważ LiFePO cztery nie ładuje się poniżej zera, jak już wspominałem wcześniej. Tutaj tego problemu nie ma, ponieważ ten akumulator ma wbudowane ogrzewanie, tak zwane maty grzejne. Nie wiem jeszcze, jak to działa, bo to jest pierwszy akumulator, jaki wpadł w moje ręce z tego typu ogrzewaniem. No teraz będzie ciężko sprawdzić, bo mam dodatnie temperatury. Podstawowe parametry będę czytał ze ściągi. Nominalny woltaż dwanaście przecinek osiem wolta. Pojemność, jak już mówiłem, sto amperogodzin. Zgromadzonej energii to tysiąc dwieście osiemdziesiąt watogodzin. Cykle ładowania plus minus cztery tysiące, co daje nam żywotność na poziomie no dwadzieścia lat spokojnie, <laughs> bo w rok, jeżeli będziecie codziennie rozładowywać i naładowywać akumulator, to w roku macie trzysta sześćdziesiąt parę cykli. No chyba że wykorzystujecie go jako bufor do ładowania solaru w domu albo coś takiego, ale to też wytrzyma Wam kupę, kupę czasu w porównaniu do kwasiaków. B M S obsługuje do dwustu amperów. Rekomendowane ładowanie to jest zero przecinek dwa C, to jest taka, można powiedzieć, dwadzieścia procent pojemności akumulatora, tak się to przelicza, czyli dwadzieścia amperów producent zaleca. Czyli do ładowania, jeżeli chcecie w samochodzie go używać, potrzebujecie dodatkowo ładowarki D C, D C, D C, D C po polskiemu. Takowe są, ja taki też mam. O, akumulator poprzez to, że ma maty grzejne, potrzebuje, y, około dziesięć amperów, tu tak jest napisane, dziesięć amperów do funkcji podgrzewania, o tym poczytamy później. Y, maksymalny pobór, jaki możecie z tego akumulatora wycisnąć, to jest dwieście amperów. Przez jedną sekundę, z tego co widzę, możemy nawet wycisnąć tysiąc amperów. Pamiętajcie, że akumulatory LiFePO cztery tego typu nie są akumulatorami rozruchowymi, czyli nie używamy ich do uruchamiania samochodu. One są stworzone do systemów hotelowych. Maksymalna moc w watach to jest dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt watów, jaką można wycisnąć z tego akusa. Zabezpieczenie I P sześćdziesiąt pięć. Funkcja podgrzewania działa od minus dwudziestu do plus pięciu. Pewnie jakaś automatyka tym steruje. Akumulator oczywiście ma wszelkie czujniki temperatury w sobie, wszystko na aplikacji możemy sobie zobaczyć i zaraz właśnie to zrobimy. Przyjrzyjcie się może, jak ten akumulator ładnie wygląda, on się fajnie prezentuje w ogóle. Rączka, śmiało możemy go podnosić. On jest bardzo lekki. Nie podali jego wagi, nie widzę tutaj nigdzie, ale w porównaniu, słuchajcie, do kwasiaków to jest niebo a ziemia. Choć też trochę swoje waży. Widać, że ma porządne ogniwa. No i ma porządne ogniwa, bo już mówię, testuję. Mam sto czterdziestooamperowy akumulator LiFePO cztery już u siebie zainstalowany, także no wiem, o czym mówię, <laughs> wiem, czym, czym jest producent.
Jaki jest producent właśnie tych akumulatorów, jest po prostu dobry. Akumulator oczywiście monitorujemy przez Bluetootha pięć zero, który jest tutaj. Musimy sobie zainstalować aplikację LiTime się nazywa. W sklepie Google można albo bezpośrednio tutaj, zobaczcie, macie o kod Q R do ściągnięcia tej aplikacji. Zaraz Wam to pokażę, przeniesiemy się do mojego garażu, gdzie już wstępnie naładuję akumulator i Wam pokażę, jak to działa. Słuchajcie, akumulatory LiFePO cztery od firmy LiTime naprawdę są dobre. Ja, kto śledzi mój kanał, to wie, ale może są nowi widzowie, pewnie są nowi widzowie i nie wiedzą. Ja jak w moje ręce wpada jakiś sprzęt, to przez długi okres testuję. Praktycznie ja używam tych, tych, tych sprzętów, które prezentuję. Możecie zobaczyć wcześniejsze moje filmy. Na pokładzie mam LiFePO cztery od firmy LiTime sto czterdzieści amperogodzin akumulator. Wykorzystuję go cały czas, jest podpięty pod panele solarne. Mam ładowarkę D C D C w samochodzie do ładowania podczas jazdy. Zobaczcie, jak to wszystko funkcjonuje, jak się sprawdza, jak monitoruje się to wszystko fajnie. Po prostu zawsze wiecie, ile energii macie w akumulatorze i nic Wam nie umknie. Ja ten akumulator będę miał jako drugi, będę montował go jako drugi akumulator, też podłączony przez ładowarkę D C D C i wspólnie z tamtą setką będę miał na pokładzie dwieście czterdzieści amperogodzin. Wszystko oczywiście montażem zajmiemy się w następnym filmie o tym akumulatorze, pokażę Wam co i jak. Także z mojej strony to tyle i tylko powiem, jeżeli chcecie kupić taki akumulatorek, no to oczywiście link Wam zostawię w opisie filmu. Jeżeli skorzystacie z mojego linku, oczywiście jest jakiś rabacik dla Was. Już wiele osób widziałem, wykorzystało mój link i bardzo się z tego cieszę, bo będziecie naprawdę zadowoleni. Ja długo męczyłem się, że tak powiem, z kwasiakami, jako hotelówkami. No i powiem Wam, że to no, nie za bardzo to działa. Kwasiaki są dobre, ale na krótko. No i akumulatory LiFePO cztery rozróżnia to tym, że macie krzywą spadku napięcia, jest praktycznie od stu procent, prawie do samego końca, jest niewielki spadek. Mówię oczywiście o woltażu. Jest spadek do prawie do końca i dopiero na samym końcu ta krzywa spada napięciowa. W kwasiaku macie taki spadek równy, że to spada, Wam spada, to napięcie spada dwanaście, jedenaście, dziewięć, jedenaście, osiem, buk, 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 buk w dół. A tutaj nie, tutaj na start od razu macie, nominał jest dwanaście przecinek osiem, ja mam powyżej trzynastu non-stop. Nawet jak korzystam z jakichś sprzętów, spadnie mi do dwunastu i pół, to jest minimum, jakie miałem, a spadło mi praktycznie raz do zera. <laughs> Prawie do zera, tam zostało mi sześć procent i ciągle miałem dwanaście przecinek dwa wolta jakoś tak. Także no, fajna sprawa. Dobrze, zaraz przeniesiemy się do garażu i pokażę Wam, jak podłączyć aplikację i jak to wszystko wygląda. No to witam w moim garażu. Teraz Wam pokażę, jak połączyć Akumulator z aplikacją LiTime'a. Aplikację, jak już mówiłem, możemy sobie ściągnąć korzystając z tego kodu Q R. A tutaj mamy kod Q R do połączenia, jak widzicie, taki znaczek Bluetootha właśnie z aplikacją. Ja już taką aplikację mam, bo jak wiecie, ja już mam jeden z akumulatorów i teraz zobaczcie. Taka ikonka, jak widzicie po lewej stronie u góry, LiTime, klikamy. Tak wygląda aplikacja. Aplikacja LiTime'a wyróżnia ją to, że jest naprawdę bardzo, bardzo czytelna. Tutaj, jak widzicie, już mam swój akumulator sto czterdzieści amperogodzin, który właśnie jest zainstalowany w samochodzie. A teraz my dodamy kolejny akumulator. Wy będziecie mieli taki pusty ekran, tutaj nic nie będzie, nie będzie tego akumulatora. Po prawej stronie u góry mamy taki pomarańczowy plusik w kółeczku i klikamy go. Teraz mamy dwa sposoby, jak możemy dodać akumulator. Możemy znaleźć, jak widzicie, search Bluetooth, albo <laughs> zapamiętaj, aby dodać. To jest po prostu czytanie kodu Q R, więc wciskamy sobie po lewej stronie. O, i macie taki kwadracik. Teraz zbliżamy do tego tutaj o kodu Q R. Pyk. Jest, trwa łączenie. O, i proszę, zobaczcie. Znaleźliśmy urządzenie. Tutaj możemy go nazwać. I to jest generalnie wszystko, to co mamy. Możemy teraz kliknąć wyświetl urządzenie. Pyk, klikamy i już mamy. To jest jego panel. Wróćmy do tego, zobaczcie. Widzicie, już tutaj się dodał, jako na głównym ekranie jest dodany jako pierwszy teraz w tej chwili. Jak sobie zmienię nazwę, tu klikamy te, yy, klikamy akumulator. Pyk. Teraz u góry tutaj ciach puch. Ja sobie zmienię na, żebym wiedział, który to jest akumulator, gdzie, jak, na co, po co. <laughs> To mi się przyda do późniejszego, o, sto amperogodzin. Zatwierdzam, cofam i zobaczcie, teraz mam, widzicie, pierwszy akumulator to jest ten, co dodaliśmy, poniżej jest ten, co już mam wcześniej. Klikamy sobie w ten akumulator i tu mamy wszelkie wartości podane. U góry mamy procentową wartość akumulatora oraz czynność. W tej chwili jest bezczynność. Jak tutaj się pojawi na przykład jakieś zużycie prądu, cokolwiek włączycie, to będzie rozładowywanie. Analogicznie, gdy będzie ładowany przez panel solarny, samochód, gdziekolwiek, jako, jakkolwiek, będzie pisało ładowanie. Poniżej mamy moc. W watach Wam podaję ładowanie, jak i rozładowywanie. To samo jest amper, to samo ampery po prawej stronie. Napięcie Wam wskazuje. No i pojemność, która w tej chwili widzicie jest dziewięćdziesiąt dziewięć A H. Jest, on się doładuje spokojnie do stu procent, tylko po jakimś tam czasie. To też Wam schodzi, widzicie, ile Wam tych amperogodzin Wam zostaje w akumulatorze. No i poniżej macie tak, equilibrium. Tutaj możecie zobaczyć, że Twoja bateria jest zbalansowana w dobrych warunkach. To, to czasami potrafi migać.
Gdy to miga, w tym czasie to jest właśnie informacja dla Was, że, że Wasz akumulator, wasze ogniwa są balansowane. Bardzo często się to spotyka u mnie tam, w akumulatorze. Rdzeń elektryczny dalej, to wszystko możecie sprawdzić. Twoja bateria działają na optymalnym poziomie, B M S, wszystko, jeżeli jakiś, coś wyskoczy, jakiś błąd, to tu będziecie mieć. W tej chwili widzicie, system działa bez zarzutu, wszystko jest na zielono podświetlone. I teraz tutaj po prawej stronie macie ogrzewanie, to są te maty grzejne, poduszki grzejne, to się tutaj ładnie nazywa. I tutaj na przykład, gdy będzie włączone to ogrzewanie, prawdopodobnie ta ikonka zmieni swój kolor na zielono. Ją możemy ustawić. Wchodzimy sobie tutaj na dole po prawej stronie takie paseczki, klikamy i tutaj macie, zobaczcie, przełącznik rozładowywania, to jest w ogóle, że możecie sobie włączyć lub wyłączyć akumulator, w tym sensie o, wyłączamy i bieguny są rozłączone, więc jakiekolwiek odbiorniki, które macie podłączone do akumulatora w tej chwili są wyłączone. Możemy sobie włączyć ponownie. Można także wyłączyć całkowicie akumulator, co nie radzę tego robić, <laughs> ponieważ żeby później włączyć ten akumulator, czyli generalnie taki, taki, to jest taki hard, hard włączenie, można powiedzieć. Żeby to włączyć, to trzeba podłączyć ładowarkę, wtedy B M S się uruchomi ponownie, więc tego nie używajmy. I dobrze, tutaj mamy na przykład tryb, teraz mamy do mat grzejnych tryb ogrzewania. Zobaczcie, tutaj sobie klikamy i mamy dwie metody używania tych poduszek grzejnych. Tutaj jest tak, tryb konwencjonalny, jest napisane tak, obsługuje tylko użycie ładowarki w celu zapewnienia elektrycznego ogrzewania poduszek grzewczych w celu utrzymania temperatury akumulatora wymagającej prądu ładowarki dziesięć amperów. Jednym zdaniem to oznacza tyle, że poduszki grzejne, maty grzejne, jak zwał, tak zwał, załączą się tylko w momencie, gdy wykryją prąd ładowania. To jest bardzo fajna funkcja, bo na przykład nie chcecie, żeby akumulator ciągle utrzymywał swoją temperaturę i pobierał prąd, bo będzie tracił ten prąd generalnie. Więc tak jak w samochodzie na przykład gdzieś jedziecie, odpalicie samochód, włączy się ładowanie, odpalą się poduszki grzejne, tylko pytanie tylko jak szybko grzeją się te, jak, szy-, jak szybko są w stanie ogrzać ten <laughs> akumulator, te poduszki. To, to też sprawdzimy. Tryb oszczędzania energii to jest druga opcja, to jest właśnie ta opcja, którą obsługuje zarówno kombinację ładowarka plus bateria, jak i samą baterię w celu zapewnienia elektrycznego ogrzewania poduszek grzewczych. I to właśnie chodzi o to, że akumulator sam może utrzymywać swoją y, temperaturę poprzez poduszki grzejne bez potrzeby włączenia ładowarki. To jest to, co wcześniej mówiłem, że akumulator będzie się rozładowywał i podgrzewał, utrzymywał swoją temperaturę, korzystając z własnej energii zgromadzonej w sobie. Ja zostawię opcję u góry, chociaż tylko zobaczcie, zobaczymy, ile stopni w ogóle jest. czternaście stopni, no to się teraz nie włączy ogrzewanie. Dobrze, ja wrócę do tego i włączę sobie tryb ten pierwszy, tylko jak jest ładowarka włączona.
Bo tak, tak chcę mieć to ustawione. No i tak właśnie wygląda monitorowanie baterii poprzez aplikację. Jest to bardzo fajna funkcja. Ja bardzo z tego często korzystam, także oglądajcie moje filmy dalej, a zobaczycie, jak sprawdzi się ten sprzęt z matami grzejnymi. Mi się wydaje, że to będzie petarda. Już w następnym odcinku poświęcony akumulatorowi LiTime'a zajmiemy się montażem tego akumulatora jako drugiego, czyli to będzie w sumie jeden system razem z tamtym połączonym moim akumulatorem pierwszym, sto czterdzieści, e, także będę miał dwieście czterdzieści amperogodzin łącznie na pokładzie, ale zapraszam Was właśnie na kolejny film właśnie w tym temacie. Jak chcecie kupić, jeszcze raz powtórzę, to link oczywiście w opisie filmu, jest dla Was rabacik. Sprzęt jest godny polecenia, wiem, bo używam. Trzymajcie się, moi drodzy, i do następnego.